Dobra. Siema, tu ja. <laughs> I nasz gościnny gość.
Pomocnik.
Jakub. Będziemy napierdalać dzisiaj Battlefielda. Ognista burza. Tak, tak, tak. No.
Ogień z nieba, pałko.
<laughs> Nie, skojarzyłem się z mapą. Cóż, nawalasz mi?
A co się będę?
No to nawalaj.
Nie ma w niej. Czekaj, niech punkty wyskoczą.
Wyłazić z chałupy.
Poczekaj.
Jak zawiesić lot, czy jak ty to, to zawieszałeś?
Masz takie przedziałki na tym?
<coughs> Dobra, nieważne, napierdalaj. No i napierdalaj. Czekaj, odkręcę ci się wal. Napierdalamy. Po chuj te budynki.
Latasz jak...
Wiem, jak jakaś pista, bo nie umiem. Kurwa, nie trafiłem.
Dobra. Odwróć się, koniu.
<laughs> Ryj tam. Zamiast go rozwalić, pół budynku rozjebia, rozjebałeś. Uuu.
Troch, trochę wyżej lataj.
No, to się rozjebiemy.
No to poleć mi tak wysoko, to ja będę...
Kurwa, kurwa, kurwa i leżymy. A chuja! <laughs> O daj.
No tam coś... To bojowa maszyna desanta.
Napierdalaj. No patrz, kurwa, pancerne gówno. Masz drugie jeszcze. Możesz nawalać?
Rozwaliłeś to? Nice.
Za, na... Za nami będzie tu będą.
Wyłazić z chaty. Murzyny pierdolone.
Odwróć się.
No już, kuźwa.
Wal z rakiety!
Dobra. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, jak tym się trudno lata, to nie tak jak kurwa w, w czymś innym. Napierdalaj. Ile oni to muszą przejść przez to całe?
Do, te, do tych budynków tam, gdzie te dwa czołgi były.
Aha, to zajebiście, to jeszcze zginiemy zaraz.
Dawaj ty!
No ja napierdzielam, już ammo nie mam. Czekaj, już się przestawię. Coś jeszcze tu żyje?
Piechota.
O te murzyny co ważą.
Ej, do góry, do góry, bo...
No już, już, już.
Dobra, dobra.
Czasami mnie trochę ścina.
Dobra, teraz to nie wiem, tu coś chyba jeszcze będzie.
Trzeba tylko przejść, żeby doszli. <laughs>
Nie, oni tu się wbiją i tam z tego tunelu z tyłu będzie pelotka wyjeżdżać.
O tam?
No. Weź od, odkręć się, szybko odkręć.
Jaki budynek? O ten on? Napierdalać? Daj tamtego najpierw. Napierdzielaj. Leży?
Odkręć się, odkręć się, odkręć się. Dobra.
Ja się trochę ślepy jestem.
Ej, bo za nami jest pelotka. Dobra, zroz...
No, napierdalaj tego najpierw. Poszło kilka rakiet, żadna nie trafiła. Leży? Dobra.
Odwracaj się szybko, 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 szybko.
Nawalaj.
Namierz go.
Wszystkie drzewa rozpierdoliłem, a nie go. Co tam mam gdzieś wylądować?
Nie.
To jak ja mam ich uratować?
My, nie go, my tylko latamy i strzelamy, o.
Dobra.
I o, coś tam jedzie.
Gdzie?
Tu.
Ja nie widzę nic.
Pod nami.
Tak, jest coś pod nami? Czekaj, bo za nami coś jest.
Odwróć się szybko.
No pierdzielę.
Do góry. Bo nie wyrabiam.
No i co, dotarli, niech kurde żyje. Czego non stop mi coś lata? Czego mi coś tam pieprzy non stop, jakbyśmy dostali zaraz?
No bo z- zaraz dostań, bo mamy mało H P.
No to niech się reaguje. Kuźwa, jak zawsze mi się jebie ta myszka. No pierdalaj. Już wszystko? Bo ja ślepy jestem, nie widzę nic. To jeszcze ma, będę musiał wylądować?
Nie.
To dobrze. Koniec misji?
Zaraz. Gdzie ten medwak?
Się jeszcze zaraz rozjebie, tak będę latał, kurwa.
Dobra. Do góry.
Tak, żeby tylko przeżyć. <coughs> A nie tak jak ostatnio.
Nie, dobra.
Już koniec? Dobra.
Koniec.
No to tak, dzięki za obejrzenie, na razie.